Kurczę, w E R P tego nie możemy zrobić. Czy możemy przygotować takie bony, czy możemy przygotować naklejki, które potem wrzucimy do pakowania. To są funkcjonalności, które ogólnie powinny być w E R P.
Błażej Łukomski, ponad dwadzieścia lat doświadczenia w branży, właściciel firmy best kropka net, dostawca platformy Hummerce. Cześć.
Tak jest, cześć Marku.
No i moje pierwsze pytanie, czym jest platforma Hummerce?
Platforma Hummerce jest rozwiązaniem e-commerce, jest platformą, która pozwala na budowanie sklepów B dwa B oraz B dwa C. Jej charakterystyczną cechą, najbardziej wyróżniającą na rynku, jest pełna obsługa produktów konfigurowalnych, czyli konfigurowalnych produktów, które y, mogą być zbudowane z y, podproduktów, mogą być parametryzowane, mogą być personalizowane y, i są wspierane od y, początku, czyli od tworzenia produktu poprzez cały proces konfigurowania, zakupu i obsługi posprzedażowej, włącznie z integracją z E R P.
Okej, i tutaj coś, co powiedziałeś, czyli B dwa B, B dwa C, to jest w ogóle temat na dzisiaj, ale chciałem trochę jeszcze wrócić do początku, bo zastanawiam się, skąd się wziął pomysł na tą platformę, jeszcze jak byliście samym Bestnetem.
Tak.
<laughs> Bo to są fajne historie, bo skąd, skąd ten pomysł?
Znaczy, pomysł oczywiście wziął się z potrzeb rynkowych. W, w czasach, gdy rozpoczynaliśmy, dostępnych platform było bardzo niewiele. Mnie zawsze zagadnienie e-commerce fascynowało od początku jego powstania. I miałem szczęście spotkać osoby, które podzielały podobne zainteresowania i podobne fascynacje. Ja włożyłem pomysł, ideologię, jak to powinno działać. Spotkałem na swojej drodze bardzo dobrych programistów, którzy przekuli to w zaawansowany kod. Oczywiście najpierw powstały wersje uproszczone, na których się nauczyliśmy i które no, szybko gdzieś skończyły na śmietniku historii, <laughs> ale na tej bazie mm, powstał bardzo dobry system napisany w języku Java, co jest charakterystyczne, czyli już wtedy dojrzałym języku, na którym można było dalej budować. I tak przez lata byliśmy w stanie e, budować bardzo zaawansowane rozwiązania, e, które Nie wymagało rewolucji, a byliśmy w stanie je rozwijać ewolucyjnie.
Okej. I to, co chciałbym dzisiaj, o czym chciałbym dzisiaj porozmawiać, czyli B dwa B, B dwa C. Często były sytuacje, że wdrażając B dwa B, B dwa C robiliśmy to osobno, ale zdarza się i chyba to jest taki trend wzrostowy, że należy robić to razem. I jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Tak, na, na rynku istnieje wiele platform, które oferują, specjalizują się może w rozwiązaniach B dwa B albo B dwa C i są w, lepsze w danej dziedzinie. My też rozpoczęliśmy od B dwa B, B dwa C najpierw, potem przeszliśmy do B dwa B. Jednak od dłuższego czasu już ten rozwój jest równoległy. Myślę, że w tej chwili można powiedzieć, że około pięćdziesiąt procent realizacji realizujemy B dwa C, pięćdziesiąt procent B dwa B. I oczywiście należy się zgodzić też z tym, że wymagania dla B dwa C i B dwa B w wielu aspektach są różne.
Mhm.
Natomiast moje obserwacje są takie, że w wielu aspektach te wymagania są zbliżone. To znaczy systemy B dwa B nie są już siermiężnymi tabelkami, w których klient tylko wpisuje ilości i klika zamów, tylko oczekiwania klientów B dwa B w zakresie i prezentacji towarów, i U X obsługi, i potem obsługi posprzedażowej, także konfiguratorów, są coraz większe.
Mhm.
Ponadto często okazuje się, że pracę, którą wykonujemy w danej firmie nad wprowadzeniem chociażby asortymentu, stworzeniem wspomnianych konfiguratorów, pokrywają się. I wykonywanie tych prac w dwóch niezależnych systemach zbudowanych o inne technologie no jest ekonomicznie nieuzasadnione.
A, a, a pamiętasz jeszcze sytuację, gdzie rozmawialiście na przykład z klientem i proponowaliście im równoległe wdrożenie B dwa B, B dwa C, a on, klient, nie, zróbmy najpierw B dwa C.
Bardzo często tak jest, ale w większości wypadków jest to jakaś przemyślana strategia. To znaczy zaczynamy od B dwa B albo zaczynamy od B dwa C z myślą o tym, że system rozwiniemy o część tą drugą. Tak?
Mhm.
Także to, to jest, to jest bardzo popularne wśród klientów, że takie myślenie istnieje. Zdarza się też, że na przykład system B dwa B albo B dwa C już istnieją i klient myśli o jego zmianie w przyszłości i zintegrowaniu właśnie po to, żeby oszczędzić pracy w zarządzaniu tym systemem.
Mhm. A to też jakiś wpływ na czas ma właśnie to, że robimy albo osobno, albo razem takie, takie wdrożenia? Czy jesteście w stanie w tym samym czasie wdrożyć B dwa B i B dwa C? No bo tak jak mówisz o, o tym wyglądzie, o U X-ie, no to ja mam wrażenie czasami, że w zasadzie B dwa C to jest to samo co B dwa B w pewnym sensie.
Nie do końca. Ja bym powiedział, że w, w B dwa B możemy spotkać często więcej funkcjonalności wbrew pozorom.
Okej.
B dwa B, B dwa C na pewno musi być bardziej nastawione marketingowo, czyli musi obsługiwać wszelkie rzeczy związane z, z promocją. Na pewno kwestie logistyki, płatności są bardziej rozbudowane. Natomiast w B dwa B istnieje cały szereg funkcjonalności unikalnych, tak? Chociażby obsługa ofertowania, obsługa kontaktu z przedstawicielami firmy, czy to P H, czy, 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 czy chociażby jakimiś regionalnymi konsultantami.
Mhm.
No i oczywiście kwestie polityk cenowych, które też w B dwa B przeważnie są dużo bardziej rozbudowane. Także tutaj nasza platforma rozwiązuje to w taki sposób, że mamy mechanizm widoków, które powodują, że możemy zmienić widok pod wpływem tego, jaki klient się zalogował, czy jest to klient B dwa C, B dwa B, i w przypadku klienta B dwa B uruchamiają się zupełnie inne moduły.
Mhm.
Czy to związane z logistyką, czy to związane z politykami cenowymi, czy właśnie z obsługą posprzedażową. On na przykład widzi chociażby w swoim panelu klienta inne funkcjonalności. E, Więc starając się odpowiedzieć na twoje pytanie, tak, zajmuje to więcej czasu, natomiast zajmuje to mniej czasu niż niezależne wdrożenie B dwa C i B dwa B osobno.
No to teraz w kwestii finansowej, czy bardzo mocno to podnosi koszt projektu, czy, no nie wiem, jeżeli robimy to równolegle, to albo będzie to taniej, albo będzie to, no nie wiem, zbliżona kwota do, do, do tego, co byśmy zrobili osobno. Bo to wiesz, to są też kwestie takie, co pewnie <laughs> ludzie bardzo chcą wiedzieć.
E, oczywiście, e, w, jeśli chodzi o samo wdrożenie, na pewno będzie taniej niż zrobienie osobno, e, ale niekoniecznie dużo taniej.
Okej.
Myślę, że duża różnica występuje przy utrzymaniu w, w czasie. Tak? Tutaj trzeba pamiętać o tym, że koszt stworzenia systemu to jest tylko jedna część, a tak naprawdę bardzo istotne jest utrzymanie w dłuższym czasie, szczególnie przy B dwa B, gdzie klienci B dwa B się przyzwyczajają do pewnych rozwiązań i nie lubią zmian.
Mhm.
E, druga sprawa jest taka, że w B dwa B często stosujemy bardziej dedykowane rozwiązania i rewolucje w tym zakresie kosztują więcej. W związku z tym w długim czasie jestem przekonany o tym, że takie rozwiązanie jest znacznie tańsze.
Mhm. A to kiedy powinniśmy myśleć o tym B dwa B? Ja się trochę u-, u-, uwziąłem na to B dwa B, ale to <laughs> wiesz, zakładam, że B dwa C to potrzebuje każdy praktycznie no, sklep internetowy. A B dwa B w którym momencie musi wejść?
To znaczy, to musimy y, też sobie powiedzieć, z kim rozmawiamy, kto, kto ma te potrzeby, tak?
Mhm.
Y, tutaj moglibyśmy nawiązać też w ogóle do y, skracania, że tak powiem, kanałów dystrybucji. To znaczy, to takim ciekawym przykładem są firmy produkcyjne, y, powiedzmy średniej wielkości, które za pomocą kanału B dwa C znacząco skracają w ogóle kanał dystrybucji.
Okej.
Do tego dochodzi B dwa B, ale w B dwa B też możemy wyróżnić różne poziomy, tak? Bo może być to w cudzysłowie małe B dwa B, czyli sprzedaż do firm powiedzmy wykonawczych, tak? Czyli jesteśmy producentem parapetów i albo możemy działać poprzez lokalnych dystrybutorów, albo możemy bezpośrednio dostarczać firmom budowlanym. I wtedy jest to B dwa B czy B dwa C? Tak?
Okej.
No, coś pomiędzy, tak?
<laughs> No tak.
Więc tutaj yy, możemy mówić o, o kilku poziomach. Yy, I za pomocą systemu możemy zarówno obsłużyć zwykłe B dwa C, gdzie powiedzmy klient jest jednorazowy yy, i, i znacznie mniejszy i yy, nawet jeżeli kupuje na fakturę, to nadal jest to klient B dwa C. Możemy obsłużyć firmy wykonawcze, które zamawiają na budowę całe pakiety parapetów i robią to regularnie, trzymając się tego przykładu.
Mhm.
I możemy obsłużyć lokalnych dystrybutorów, gdzie na przykład potrzebna jest jeszcze funkcjonalność ofertowania klienta końcowego. Czyli oni korzystają z tego systemu zarówno do zamówień, jak i do stworzenia oferty dla swojego klienta końcowego.
Mhm. A powiedz mi, bo ostatnio dosyć duże zmiany się dzieją na rynku, jeśli chodzi o, o cyfryzację, o marketplace, o integrację. Czy twoim zdaniem ludzie, firmy ruszą szturmem właśnie po B dwa B, B dwa C, żeby nie być zależnym od, od dużych graczy, czy, czy, czy to raczej będzie dalej to samo?
Znaczy, moja opinia w ogóle jest taka, że kanały dystrybucji będą się skracać. W związku z tym y, szczególnie firmy wyspecjalizowane w jakiejś branży będą dążyć do pominięcia pośredników, którzy czasami nie są niezbędni, albo będą wprowadzać dodatkowy asortyment, którego dotychczas nie mogli wprowadzić, bo nie było to możliwe w dotychczasowej sieci dystrybucji.
Mm. Okej.
I tu właśnie pojawiają się chociażby produkty konfigurowalne, gdzie musi być kontakt producenta bezpośrednio z klientem końcowym, bo przeprowadzenie tego procesu przez y, dwa poziomy dystrybucji jest no, w zasadzie niemożliwe albo bardzo trudne. E, dlatego na pewno w wielu branżach lokalne y, poziomy dystrybucji są potrzebne, bo musimy pojechać, nie wiem, po śrubki do hurtowni, w cudzysłowie, ale na przykład już yy, powiedzmy uszyte zasłony do hotelu możemy zamówić firmie, która się w tym specjalizuje i rozsyła na całą Polskę.
Mhm. Czy uważasz, że przy tak, tego typu wdrożeniach blokerem właśnie mogą być działy handlowe? No znowu mówimy to o B dwa B, tak? No bo no to jest taki mi dosyć bliski gdzieś tam temat i, i, i zastanawiam się, czy dalej jest taka sytuacja, gdzie działy handlowe boją się tego, że narzędzie, program, system, platforma zabierze im po części tą pracę, tak? Nie będzie takiego fizycznego kontaktu, nie będzie tego dzwonienia, tylko klient samodzielnie może sobie zamówić swój towar.
I ja zawsze powtarzam, że to jest narzędzie, które wspiera dział handlowy. Że wreszcie handlowiec nie zajmuje się przyjmowaniem zamówień, tylko zajmuje się tym, czym powinien się zajmować. Czyli relacjami, czyli przedstawieniem nowej oferty, rozwijaniem współpracy, a nie przepisywaniem zamówień.
Mhm.
A do tego służy właśnie system B dwa B. On go wspiera, pomaga mu.
A co byś powiedział firmie, która no, nie do końca się chce zdecydować na równoległe wdrożenie? No bo ja uważam teraz, że no to jest szybsza droga, żeby osiągnąć cel i pewnie zwiększyć sobie mm, przychody w firmie, tak? Czy, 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 wol-, czy wolicie jednak robić to osobno?
Pokazujemy, jakie są możliwości. Każde rozwiązanie ma swoje wady i zalety i staramy się je przedstawiać. Myślę, że to rozwiązanie po prostu ma wiele zalet, natomiast ostateczny wybór należy do, do konkretnej osoby i konkretnego przypadku. Jesteśmy w stanie na wielu przykładach pokazać, jak to zadziałało, ile czasu to oszczędzało. Z takich, można powiedzieć, ja pamiętam taki przykład, kiedy kończyliśmy duży projekt właśnie B dwa B z, z konfiguratorami. Trochę się rozjechał czasowo,
Mhm.
Chyba każdemu się to zdarzało, ale to, to, to przy, nie teraz o przyczynach, w każdym razie byliśmy przekonani, że jedziemy na dywanik do e, prezesa firmy, e, że tak powiem, rozmawiać o karach umownych i przyczynach tego opóźnienia, a przyjeżdżamy, a tam dowiadujemy się, że właśnie dzwonił do niego klient i mówił, że on już nigdzie indziej nie będzie zamawiał, bo jest tak wygodnie i przyjemnie i nigdy w życiu jeszcze nie zamówił tak wygodnie tego produktu. I to jakby obrazuje, obrazuje trochę tą sytuację, czyli w, to klientom jest wygodniej. A jeżeli klientom jest wygodniej, to zamawiają więcej i zamawiają u nas, nie szukają gdzie indziej.
No tak.
E, także od tego myślę, że trzeba zacząć.
To teraz zastanawiam się, jaki jest czas na wdrożenie, ile to trwa i od czego jest to uwarunkowane.
Oczywiście no tu myślę, że w, wszyscy mówią podobnie, czyli to zależy, <laughs> tak? E, mm, wydaje mi się, że takim czasem rozsądnym, który należy podać, to jest pół roku, przy czym część tego czasu, miesiąc, dwa, to poświęcone na, na analizę, na ustalenie tak naprawdę, jak, jak system ma działać, poznanie procesów, omówienie wszystkich szczegółów, opracowanie specyfikacji, a te pozostałe cztery miesiące na uruchomienie takiej podstawowej wersji.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli system jest bardziej skomplikowany, bardziej indywidualny, zawiera konfiguratory, to i mogą być dwa lata.
Okej, no to, to, to już jest różnica i nie boicie, nie boicie się w takiej sytuacji, że jakby cały, cała koncepcja wdrożenia przez te dwa lata mocno może się zmienić? Jeżeli się zmienia, to jak wy reagujecie, jak rozmawiacie z klientem?
Ja jestem zdecydowanym przeciwnikiem realizacji tak dużej w jednym etapie.
Mhm.
W związku z tym dzielimy taki, te, taki projekt na etapy, wdrażamy pierwszy etap i potem go rozbudowujemy.
Okej.
I wtedy na pewno pojawią się w międzyczasie zmiany, poprawki, często radykalne zmiany koncepcji.
No właśnie, no bo, bo, bo no ten czas to jest taki, kurczę, no ten, ta rzecz, której nie chcemy, nie? Jeżeli się przedłuża. I teraz zastanawiam się, jakie często podczas takich projektów są wyzwania według ciebie i na co należy zwrócić uwagę, czego należy nie robić przede wszystkim.
<laughs> Choćby tego, o czym wspomnieliśmy, planować zbyt długich etapów i liczyć na to, że nic się nie zmieni. To jest ogromne wyzwanie. Ogromnym wyzwaniem zawsze jest y, y, uporządkowanie sytuacji, chociażby w B dwa B polityki cenowe.
No tak.
Nasz system ma ogromne możliwości, jeśli chodzi o polityki cenowe, cały mechanizm konstruowania zarówno cen, jak i, i promocji na różnych etapach.
W skrajnych przypadkach mieliśmy sytuację, że każdy z kilkudziesięciu tysięcy klientów miał inne ceny, tak, inne cenniki,
Mhm.
ale yy, wydaje mi się, że w większości przypadków odwzorowywanie dokładnej sytuacji zastanej, że tak powiem, jest ekonomicznie nieuzasadnione, bo w wielu przypadkach chociażby każdy handlowiec ma trochę inne reguły i trochę inne przyzwyczajenia i warto przy wdrożeniu takiego systemu je ujednolicić. Działa to korzystnie zarówno na organizację, bo wprowadza pewne zasady, jak i na klientów, bo wiedzą, czego się spodziewać. Nie są, są odzwyczajani od tego, że za każdym razem jak zadzwonią, to w zależności od humoru akurat przedstawiciela dostaną inne warunki.
Mhm.
Także to, to na pewno jest wyzwaniem, jest ujednolicenie zasad.
Okej.
Na pewno wyzwaniem jest rozdzielenie, jak ma działać B dwa B, jak ma działać B dwa C, co do której części należy i jeśli chodzi o sam system, i jeśli chodzi o obsługę, bo tutaj często są problemy kompetencyjne, tak? I, i w sposobie obsługi, i w sposobie komunikacji, tak? Które komunikaty w jaki sposób są przekazywane do tej części i do tej części.
No to taki aspekt techniczny, czy B dwa B i B dwa C są w stanie firmy obsługiwać jakby z jednego panela, czy wy to rozdzielacie?
Są w stanie z jednego panelu, przy czym yy, często jest tak, że są różne osoby o różnych uprawnieniach. Tutaj znowu pomaga nam mechanizm widoków, czyli może być osoba, która ma dostęp do wszystkiego, może być osoba, która ma dostęp tylko do części B dwa B albo tylko do części B dwa C.
Mhm.
I zarządza tylko treściami, klientami, zamówieniami, towarami, które do tej części należą. Tak samo ten mechanizm pomaga rozróżnić asortyment. To jest bardzo częsty przypadek, kiedy w którejś z tych części jest dostępna tylko część asortymentu.
Mhm. To taki kluczowy aspekt, czyli same integracje, coś, o czym jeszcze nie wspomnieliśmy. Jak wy się w ogóle z E R P-ami integrujecie? Bo zakładam, jak ktoś decyduje się na B dwa B, B dwa C, to gdzieś tam na końcu też pojawia się ten system E R P.
No tutaj połączenie tych dwóch, dwóch kanałów w jednym systemie jest bardzo korzystne z punktu widzenia integracji z E R P, bo integracja wtedy jest jedna. Ona może obsługiwać, czy być rozbudowana o pewne funkcjonalności związane z B dwa B, chociażby z wymianą klientów, czy wymianą cenników, czy, czy polityk cenowych. Natomiast kwestia zamówień, kwestia asortymentu tak naprawdę jest zbliżona, może być co najwyżej rozbudowana o pewne, pewne pola, ale, ale na tym y, trudności, jeśli chodzi o, o, o rozbudowę, się kończą.
Mhm.
E, I utrzymanie tego w przyszłości też jest dużo łatwiejsze, bo utrzymujemy jedną integrację, a nie kilka.
No tak.
E, Z punktu widzenia Systemu E R P też jest łatwiej, bo nie musi się dostosowywać do, do, do kilku zewnętrznych systemów.
Często macie sytuację, że pewne funkcjonalności z E R P a są przenoszone do waszej platformy, bo wiesz, no na przykład to, co wspomniałeś o cennikach. No E R P nie mają tych cenników za bardzo rozbudowanych, są, bym powiedział, bardzo podstawowe, <laughs> powiem dyplomatycznie.
Mhm.
No i to tak jak wspomniałeś, no wy jednak macie obsłużone to na różne możliwości, różne warianty i dużo masz projektów, dużo macie projektów, gdzie te rzeczy z E R P a trafiają do waszych platform.
Tak. <laughs> Tak, tak. To się często zdarza, że kurczę, w E R P tego nie możemy zrobić. Mieliśmy przykład dosłownie w ostatnich dniach, gdzie, gdzie kończyliśmy bardzo ciekawy konfigurator właśnie zasłon. Niby zasłony, prosta rzecz, co tam nic skomplikowanego. Natomiast okazuje się, że zasłony nie muszą być uszyte dokładnie tak jak tutaj te, które w tle widzimy, tylko te zakładki mogą być inaczej, wtedy inaczej się to liczy i tak dalej, i tak dalej. I właśnie, żeby wyprodukować taką zasłonę, no musimy mieć specyfikację, która idzie do produkcji i tak dalej, i tak dalej. No i nagle się okazuje, że no w E R P to tak, to czy możemy przygotować takie bony, czy możemy przygotować naklejki, które potem wrzucimy do, do yy, opakowania, żeby były opisy? No tak, możemy. Możemy, oczywiście. Także to są funkcjonalności, które ogólnie powinny być w E R P. A tu zostały dodane w systemie e-commerce i nie sprawiało to problemu.
Okej. Błażeju, to ja Ci bardzo dziękuję za udział i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie porozmawiamy na temat Waszej platformy. Dzięki.
Dzięki.